Cześć kochani, auryczny tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa specjalnie dla Was, dla wszystkich znaków zodiaku. Witam Was po krótkiej przerwie. Dzięki, że wytrwaliście, dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że nie trwało to zbyt długo i liczę na Waszą wyrozumiałość względem tego jakże ważnego a, czasu urlopowego. Jeżeli jesteście przed urlopem, życzę Wam oczywiście udanego wypoczynku, bezpiecznych, ale szalonych przygód i tego wszystkiego, co daje Wam radość i energię. Tym z Was, którzy już są po urlopie, witam Was serdecznie z powrotem tutaj na kanale. Zobaczmy zatem, co w tych dwóch tygodniach dla Was szykują karty, dla Was szykuje los. Mam nadzieję, że same pozytywy, mam nadzieję, że jesteście gotowi. To czytanie, podobnie jak poprzednie, będzie skoncentrowane wokół wyzwania, zadania, które jest przed Wami na te dwa tygodnie i rady proponowanej Wam przez karty. Chciałabym zamknąć wszystkie horoskopy w jednym filmie, jak i poprzednio chciałam. Miałam taki zamiar. Oczywiście się nie udało. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Jeżeli by się tak zdarzyło, a czasówkę znajdziecie pod spodem, żebyście może szybciej bez intro lub też tuż po nim przeszli do czytań dla dedykowanych właśnie Waszemu znakowi zodiaku i znakom towarzyszącym, mającym wpływ na Waszą aurę. A jeżeli będą to filmy osobne, no to wiadomo, o co chodzi. Pozdrawiam Was, cieszę się, że znowu jesteśmy wszyscy tutaj razem. Pięknie dziękuję Wam za wszystkie wiadomości, za ciepłe słowa. Osoby, którym nie mogłam odpisać na czas, wybaczcie. A to był taki czas dla mnie i nie chciałam za bardzo też rozpraszać akurat tej energii, a więc odcięłam się od wszystkich możliwych mediów. Od tego momentu, jeżeli macie ochotę, piszcie. Każda wiadomość spotka się z odpowiedzią. Pozdrawiam Was bardzo ciepło i zobaczmy, co dla Was, drogie strzelce, w tygodniach od dziesiątego do dwudziestego trzeciego sierpnia. Jaka aura na ten czas dla Was, a więc mam nadzieję, że dla wszystkich strzelców, które oglądają to czytanie. Jednak pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, a więc ono może, ale nie musi korespondować z każdym i nie w każdym aspekcie. I zobaczmy, jaka aura dla strzelca na czas od dziesiątego do dwudziestego trzeciego sierpnia. Strzelec i aura dla Was. Jaka aura dla strzelców?
Strzelec. Jaka aura dla strzelca na czas od dziesiątego do dwudziestego trzeciego sierpnia? Jaka aura dla strzelca? Okay. Co jest wyzwaniem dla Was w tym czasie? Co jest wyzwaniem dla Was? Co jest trudnością? I co jest radą dla strzelca na czas od dziesiątego do dwudziestego trzeciego sierpnia? Drogie strzelce, w tych dwóch tygodniach mam wrażenie, niektóre z Was będą błyszczeć lub też będziecie odnawiać się biologicznie. Może gdzieś wyjedziecie, może będziecie budować swoją pewność siebie na nowo. Może będziecie także dbać o to, co zewnętrzne, a więc powłoka wasza cielesna gdzieś będzie dopieszczona akurat w tym czasie. Być może również będziecie po prostu, mówiąc inaczej, bardzo atrakcyjnie się czuć lub też oddziaływać na płeć przeciwną. A, bo tak ten czas się tutaj pokazuje, że właśnie no, łapiecie jakąś taką fajną energię ku temu, żeby być ekspresyjnym, kreatywnym, słuchajcie, i płodnym przede wszystkim. A więc tutaj dla niektórych również energia bycia matką, bycia opiekunem, czy też kierownikiem lub też zarządcą będzie miała dużą rolę. Więc być może będziecie chciały kierować jakimś przedsięwzięciem, może jakąś, słuchajcie, wycieczką, czy też no, jakimiś takimi planami, nie tylko swoimi. A gdzieś tutaj może będziecie, drogie strzelce, powołane do takiej właśnie odpowiedzialnej funkcji, a więc taka energia mm, dużej przebojowości Wam się szykuje, wzbogacona o kreatywność, wzbogacona o siłę piękna i nowych możliwości. Zwłaszcza że słuchajcie, w charakterystyce tego, tych dwóch tygodni pokazała się gwiazda, a więc jakieś spełnione, mam wrażenie, oczekiwania co do nowej podróży, czy też co do nowych przedsięwzięć, a są tutaj gdzieś na horyzoncie, gdzieś tutaj się malują, gdzieś się przedstawiają jako bardziej możliwe do wdrożenia. To, słuchajcie, szersza perspektywa widzenia kogoś, czegoś, czy też po prostu poglądu na własne plany, marzenia, na to, co przede wszystkim jest Wam bliskie, a jeszcze gdzieś może oddalone, jeżeli chodzi o wdrożenie tego w życie. Więc te dwa tygodnie pokazują, że coś zaczyna ruszać, że coś faktycznie zaczyna nabierać jasności. Gdzieś może będziecie startować i po prostu poruszać się w kierunku tej właściwej drogi, za tą, słuchajcie, właściwą gwiazdą, która gdzieś tutaj przyświeca. To jest, słuchajcie, duże podekscytowanie tych dwóch tygodni, więc będziecie naprawdę nakręceni, będziecie może również odczuwali wsparcie, jeżeli chodzi o osoby Wam bliskie, o środowisko wokół Was, całkiem nawet nowych ludzi, którzy będą chcieli może Was poznawać lub też będą wychodzić Wam naprzeciw, bo i tacy gdzieś tutaj się mi pokazują. A więc no, to jest przede wszystkim podwyższenie swojej świadomości tego, kim się jest, po co się coś robi, w jakim celu i dlaczego. A więc tu gdzieś będziecie w taką stronę zgłębiania swoich talentów, umiejętności, możliwości, przebojowości przede wszystkim i przełamania pewnego impasu podążać. Zwróćcie uwagę tylko może na pewne pokusy, które będą chciały Was ciągnąć w taką niefajną gdzieś stronę. To mogą być jakieś miłostki, na przykład na horyzoncie, które będą pokazywały się bardzo intratnie, bardzo sympatycznie, kochliwie i tak dalej, i tak dalej. Ale no właśnie, czy aby na pewno uczciwie, bo Wasze intencje będą być może i nawet e, słuszne. Natomiast gdzieś po drodze możecie spotkać jakąś zagubioną duszę, która będzie chciała Was po prostu wodzić na pokuszenie lub też a będzie chciała Wam jakąś pętlę wokół szyi zamotać, a więc na to zwróćcie uwagę. Także uważajcie na hazard w tym czasie i na właśnie nowe pokusy, takie trochę z kosmosu, które gdzieś może nie są zbyt realne, może są gdzieś w fazie marzeń, pomimo że nawet i ktoś Wam może rysować tutaj na horyzoncie już pewne plany. Czy aby na pewno one są godne inwestycji, czy aby na pewno one są godne zaufania? Tu pojawia się pewne pytanie, bo będziecie może i miały skłonność do tego, żeby pewne rzeczy koloryzować lub no, widzieć w bardziej właściwym dla siebie, czy też własnych marzeń, oczekiwań świetle. Dla niektórych strzelców na Waszej drodze pojawi się koziorożec, jeżeli chodzi o właśnie akcent nowej miłości, jeżeli chodzi o nową pasję. Tutaj właśnie, no tak jak mówię, jest to czytanie ogólne, a więc zwróćcie na to uwagę, może miejcie tak jakby ograniczone zaufanie, trochę jak na drodze, ale nie blokujcie się na to, postarajcie się raczej patrzeć w sposób przyjazny, może bardziej taki też platoniczny, jeżeli chodzi o te relacje, aby się czemuś przyjrzeć, aby się z czymś zmierzyć, aby nie wchodzić tak zupełnie po pas już w to, co nowe, świeże, takie porywające. Zwłaszcza że wyzwaniem dla Was jest księżyc, a więc no właśnie rozczarowanie. Aby się nie rozczarować, aby się w jakiś sposób nie przestraszyć, czy też żeby no nie pokazać siebie od tej strony, której nie chcielibyście się pokazywać, lub też aby nie przestraszyć sobą być może tej e, sytuacji, która przed Wami się będzie jawić, bo to też, pamiętajcie, działa obustronnie, więc może to być energia kierowana do Was, ale to może być też energia od Was, że to Wy będziecie gdzieś tutaj zbyt mocno przebojowi. Dlatego pamiętajcie, księżyc zawsze pokazuje ukryte sprawy, gdzieś nie do końca jawne sytuacje, instynkty także, które mogą chcieć Was prowadzić właśnie na wspomniane manowce. Na to zwróćcie uwagę, zwłaszcza gdzieś w ferworze jakichś wyjazdów, jakichś nowych przygód, tego, co wydaje się tylko na chwilę możliwe, fajne, a nóż widelec, czy faktycznie opłacalne. Z tym musicie się gdzieś tutaj, mam wrażenie, niektórzy przynajmniej z Was zmierzyć. Zwłaszcza, że jeżeli chodzi o trudność, no to pokazują się wartości, pokazuje się rodzina, pokazuje się stabilizacja, pokazuje się to wszystko, co ma jakąś wartość, co jest konkretne, pewne, stabilne, takie, wiecie, niepodważalne. Ta niepodważalność tutaj gdzieś pokazuje się jako trudność. Możecie mieć trudność ze znalezieniem właśnie uczciwości w tej osobie, która gdzieś będzie się pokazywała na horyzoncie jako chętna do wejścia w jakąś ciekawą relację. Może nie będziecie mogły złapać tej równowagi między tym, co jest marzeniem, co jest chęcią, co jest popędliwością, a tym, co jest faktycznie realne tu i teraz na ziemi, a jakby w długoplanowej perspektywie, takiej konkretnej jeden do jeden. Na to tutaj sobie zwróćcie uwagę. A więc tu mam wrażenie dla niektórych strzelców czas takiego może oszacowania zysków i strat związanych z tym, co kuszące, z tym, co gdzieś pasjonujące i faktycznie wyglądające na coś ciekawego, pochłaniającego Waszą uwagę, Waszą atencję. Tutaj, słuchajcie, bądźcie ostrożni. Trudnością jest dla Was zabezpieczenie tych wartości, czy też właśnie utrzymanie ich w tej spójnej dla Was całości, aby gdzieś Wam jej ktoś nie wyszarpał, aby też w jakiś sposób pewne uniesienia duchowe nie sprawiły Wam no, jakiegoś poczucia destabilizacji, zwłaszcza w świetle tego księżyca. Więc tutaj na to sobie zwróćcie uwagę. Lepiej, słuchajcie, dmuchać na zimne, lepiej działać pomału i trochę bardziej zawierzyć temu, co już macie, czy też temu, co stanowi waszą, wasz pewnik, wasz budulec, wasze poczucie bezpieczeństwa. Dla niektórych trudnością będą oczywiście pewne sprawy być może stabilizacji nie tylko emocjonalnej, ale także związanej tej z finansami, a więc gdzieś może chcieć Was tutaj coś ciągnąć za portfel. Może to jest ten koziorożec, może ktoś Was będzie chciał tutaj wzywać do jakiejś na przykład płatności lub też no, postawi Wam, czy też przed Wami jakąś pewną taką okazję niecierpiącą zwłoki, abyście już w to weszli, abyście się temu oddali, abyście zaufali. No i tutaj może czerwona lampka, czy faktycznie to jest takie długoterminowe i czy faktycznie jest to coś, co Was uszczęśliwi na stałe. Jeżeli chodzi o radę, no to pokazała się karta koła fortuny, a więc radą dla Was jest przede wszystkim pójście za tym, co jest zmianą, pójście za tym, co pokazuje się jako kolejność następnych etapów, zmiana pewna sezonalna, świadomość przede wszystkim pewnych następujących po sobie cykli, świadomość tego, co następuje po sobie, jaka jest kolej rzeczy, no jak to wygląda również, jeżeli chodzi o energetykę, bo tutaj mówimy również o sprawach finansowych czy też zawodowych. Niemniej jednak koło fortuny pokazuje, że zmiany, którym, do których jesteście nakłaniani, czy też które są Wam proponowane, są kolejnym etapem Waszego rozwoju, czy też prowadzą do tego, co ma Was ustabilizować. Natomiast no, zwróćcie uwagę na pewne intencje osób, które mogą się pojawiać dookoła, e, które gdzieś mogą Wam zapalać czerwoną lampkę i pokazywać, że nie do końca wszystko jest takie jawne, oczywiste, akuratne i właściwe i czy faktycznie warto przeskakiwać czasami pewne stadia. Tu pokazuje się pewna, dla mnie przynajmniej, kolejność zachowana, chociaż również poddanie się temu, co spontaniczne, a więc nie hamowanie tych energii, które i tak mają nastać. Natomiast pewna czujność jest Wam tutaj proponowana, aby się no, w jakiś sposób nie zagalopować, aby też nie przekombinować i przede wszystkim no, nie stracić pewnej równowagi, czy też nie stracić kontroli nad tym, co do tej pory, nad czym do tej pory trzymaliście swoją pieczę. Dla niektórych to jest również przestroga przed tym, co gdzieś takie właśnie na ostatnią chwilę lub też niespodziewanie może się chcieć zmieniać, jakaś koniunktura może chcieć Was tutaj zaskoczyć, a więc na to też zwróćcie uwagę, starajcie się być raczej zabezpieczonym, aniżeli zaskoczonym, natomiast nie stawajcie okoniem, jeżeli nawet pojawią się pewne perturbacje, po prostu starajcie się temu sprostać, nie przerażając się, a jedynie patrząc na to trzeźwo. Jeżeli chodzi o energię tą diabelską, o której już wspomniałam, dla niektórych to, muszę powiedzieć, może być również informacja o tym, że abyście poszli w nową drogę, abyście poddali się temu, co jest, co ma was od-, co ma was otworzyć na nowe możliwości, czy też na te wartości, które zbieraliście skrupulatnie przez lata, czy też y, Macie ich po prostu świadomość lub stanowią one Wasz kręgosłup moralny. Pamiętajcie, abyście szły, drogie strzelce, w kierunku tego, co jest dobrą, fajną, nową być może energią zmiany ku temu, co ma Was wyzwolić, odważyć, pokazać Was w świetle tej właśnie atrakcyjności, w świetle tej nowej, także dla Was być może zaskakującej kreacji. Być może te dwa tygodnie będą przed Wami stawiały właśnie takie nowe podróże, wycieczki, opcje, przypływ takiej energii, która udowodni Wam samym, przed Wami samymi Waszą oryginalność, kreatywność i przebojowość, która gdzieś tutaj może u niektórych została w jakimś stopniu przyblokowana. A więc działajcie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie tracić głowy, jeżeli chodzi o finanse, aby nie tracić głowy, jeżeli chodzi o nowe, może przypadkowe porywy gorących emocji i nowych pasji. Życzę Wam ochronnej i wzmacniającej aury tych dwóch tygodni. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach, drogie strzelce. Trzymajcie się. Hej! Zapraszam, Koziorożca.